Siemano, witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym Wam zaprezentować Flying Simulator, a w zasadzie zagrać pierwszy raz i podzielić się z Wami moimi spostrzeżeniami. Ja osobiście grałem w poprzednie Flying Simulatory, nawet kiedyś próbowałem się uczyć faktycznie tej gry na wyższym poziomie trudności. Natomiast tutaj odpalimy tą grę standardowo, bo teraz po tych wielu latach jestem totalnym leszczem. Sprawdźmy tylko, czy grafika jest jeszcze ustawiona na maksa. Zobaczymy, jak w 4K na 1080 Ti poleci mi ta gierka, jak wyczuję jakieś lagi lub problemy. To niestety, ale będę musiał zrezygnować z tej wyższej rozdzielczości, no ponieważ nagrywając jednak jeszcze obciążamy dodatkowo maszynkę. Dobra, ogólne, tutaj sobie wejdźmy, opcje, ok, grafika jest, pełny ekran, 4K, wszystko na ultra, to jest no rzeźnia, 60 klatek, synchronizacja pionowa włączona, żeby mi tutaj nie robiło żadnych problemów, ok. I wszystko tam mniej więcej na ultra leci. Tak. Dobra, Marcinek sprawdził, to potrzeba. Powrót. Rynek. O, na rynku można kupić coś. Trochę kosztuje, ale powiem szczerze, że jak się wkręcę, to ja nie wiem, czy ja sobie <laughs> nie pokupuję. Zobaczymy. No zobaczymy. Mapa świata. Pyk. Wybierz lotnisko odlotu. Ojej, a myszką da się? Ja nie chcę tak. Czekajcie, Polska. Zróbmy sobie z Okęcia lot. Jest Okęcie. O. Ustaw jako odlot. Teraz lotnisko przylotu. Do Modlina sobie polećmy. Tylko czekajcie. Ta mapa mi tak nie wczytuje się zbytnio. Dlaczego? Babice. Modlin, jest. Dobra. Ustaw jako przylot. Ustawione. <laughs> Przelecimy się nad moim domem może. A to zobaczymy. Jak mi się uda. Samolociki. Co to jest? Ja nie wiem, o co chodzi.
Ech, coś lekkiego w sterowaniu. Jest coś takiego jak łatwość? <laughs> Nie. Z drugiej strony 747. Airbusa weźmiemy. 320. Niech będzie. Dobra. Airbus jest. 320. Dobra. To co? Jak tu się odpala? Warunki lotu. Ty. Zobaczcie warunki lotu. Wszyscy gracze, żywi gracze. Wow. Ruch na żywo. Bezchmurnie. Dobra, niech będzie na razie bezchmurnie. Z piorunami się pobawimy może kiedy indziej. <laughs> Ale zajebiście. Dobra. Od razu wam powiem, że chcę... Kurde, ale żem ustawił. Dobra, dobra. Nieważne. Udało się. Leć. Leć. Chcę live odpalić o 20 w niedzielę, czyli dzisiaj. Więc zapraszam, a polatamy sobie, powygłupiamy się samolocikami na live'ie, pogadam z wami. Myślę, że to będzie chilloutowy live, bo jak widzicie, tutaj nie będzie strzelania, nie będzie jakiejś fabuły, będzie tylko sprawdzanie moich świetnych umiejętności. No zobaczymy, czy nadaje się na pilota. <laughs> Za pierwszym razem. Nie, no. Jestem ciekaw, bo jak się w ogóle, jak byłem małym chłopcem, to chciałem latać samolotem i nawet sobie wydrukowałem 2000 stron jakiegoś podręcznika, kurde, do Flight Simulator. Latania awionetką, 2000 stron. Kurczę, no uczyłem się tam, czytałem, kombinowałem i powiem szczerze, że nawet wtedy te, ile to było lat temu? Ponad 20. To zaczynałem kminić trochę <laughs> te latanie. Zacząłem kminić te oprzyrządowanie tam w samolocie. Teraz nic. Nic. Kompletnie. <clears throat> Będzie latanie na pałę. Strasznie się długo wczytuje ta gra. Ciekawe czemu. Na dyskach SSD, a może zaczytuje się z internetu, tak jak tam mówili. Jestem strasznie ciekawy.
Bardzo intryguje mnie w tej grze, czy będzie mi zwalniać w tym 4K i jeszcze nagrywając. Może się okazać, że zaraz zacznie haczyć. No i zmienimy sobie rozdzielczość, no bo to inaczej się nie da. Zablokowałem specjalnie klatki, żeby nie wykorzystywać nadto zasobów procesora i szczególnie karty graficznej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Minuta wczytywania? No dobra, jesteśmy.
Okichi Tower Airbus Alpha Sierra X-ray 320 ready at runway 29er north departure.
North departure.
Airbus Alpha Sierra X-ray 320 cleared for takeoff runway 29er north departure approved.
<laughs> Jak zrobić gotowość do lotu?
Cleared for takeoff runway 29er Airbus 320.
<laughs> Mamy naszego Airbusa. No grafika jest po prostu przekozacka. Jeżeli patrząc na model tego samolotu, to jest... No nie wiem, czy się go da lepiej <clears throat> namalować. Ja tutaj nic nie ruszam, to jest jakiś filmik taki chyba pokazówka. Kurczę, samochody w oddali widać. Drzewka. Wygląda to nieźle. Natomiast nagrywanie też jest spoko. Nic tam się nie wiesza. Klatek mamy raczej powyżej 30, czasami może spada. Dobra, gotowość do odlotu kliknijmy. Okej. Dobra, zapnijcie pasy. Jesteście gotowi, kapitan Farcin? Aby zwolnić hamulec postojowy, naciśnij YB. YB. Spoko. Myślałem, że tym ruszę. A jak się zwiększa przepustnicę? <laughs> Ej. Co ja zrobiłem? Ty, wsteczny włączyłem. Urna. Ruszyłem! A! A się rusza. O, człowieki. Nie wiem, czy dobrze robię. Drży mi normalnie pad. Ale petarda. On sam zaczyna się podbijać. Wierzga. Aby wystartować. <laughs> Kurde, co ja robię? Lecę Boeingiem.
Ale karta dostaje po dupie.
Airbus 320, continue for north departure. I will contact you next when you leave my airspace.
F5? Czemu?
Airbus 320, you are leaving my airspace. Frequency change approved.
Za dużo lecę, dobra, spoko, za szybko. Ty... Oślepiony jestem. Ta! Poleć sobie takim Boeingiem, kurde, nad domem. Ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem. LS?
Airbus 320, acknowledge last transmission.
Lecąc poniżej... Nadmierna prędkość powietrza. Człowieku, co tu się dzieje? Babice. Jest źle. Jak zmniejszyć prędkość?
Airbus 320, did you copy?
<laughs> Nic nie kopi, daj mi spokój. O kurde. Balibyście się ze mną lecieć? Aby się skupić na najbliższym lotnisku, co? Widzę Wisłę, widzę Wisłę. Dobra, jest git. Zapierdzielam tym. Coś się stało. Wy chyba nie będziecie chcieli ze mną latać. O kurde. Dobra. <laughs> Chyba nam rozerwało powierzchnię kadłuba. O shit. No nic, no cóż. No za pierwszym razem się nie udało. <laughs> Nie wiem, jak zmniejszyć stopniowo prędkość, bo tutaj od razu odpaliłem jakąś petardę i nie wiedziałem, o co chodzi. Ale chyba trzeba nacisnąć ten left stick i góra-dół, żeby prędkością zarządzać, ale jeszcze nie jestem pewien.
Zrobię to jeszcze raz. Nie będzie się tak długo wczytywać tym razem. <laughs> Ja pierdzielę, to było dobre. <laughs> Overspeed. No wiem, że overspeed. A wiecie, jak drży... Jak mi się spociły ręce. Stres tutaj jest. I to niesamowity.
Okishi Tower Airbus Alpha Sierra X-ray 320 at runway 29er ready for takeoff departure to the north.
Okichi? Okichi. Dobra. To było tak. Hamulec wyłączony. Dupa. No. Jak ruszyć? To się tak... Czekajcie, zwiększ otwarcie przepustnicy. To musi być gdzieś zapisane w sterowaniu. Jak się steruje przepustnicą? Kontroler. Kamera. Zarządzanie mocą. Przepustnica. Zmniejsz otwarcie przepustnicy B. Zwiększ otwarcie przepustnicy A. No dobra. Czyli co? Czyli faktycznie te... Aha. Dobra, tam lecimy, Grażyna. Wszyscy gotowi? <laughs> Teraz będzie spokój. Mówię wam, musi się udać. I co jest, kuźwa? Czemu go jak brzęczy? No taki start to powiem wam, że myślę, że gacie by mieli wszyscy pełne. Jak nic. Dobra, wystartowaliśmy.
Airbus 320 continue for north departure. I will contact you next when you leave my airspace.
F5, klapy. Dobra, klapa schowana.
Polat 3852 cleared to land runway 33. Follow the aircraft on final. Wind 265 at 3.
Overspeed.
Airbus 320, you are leaving my airspace, frequency change approved. Cleared to land runway 33 Polat 3852.
On leci?
Overspeed. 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 Overspeed.
LS.
Overspeed.
Dobra. Jest. Jest.
On leci. Jest dobrze. To jest chyba, kurde, most Grota tu będzie.
Airbus 320, please acknowledge.
Ty, to jest Arkadia. Widzę Arkadię, zobaczcie. Na 100%. Albo i nie. Nie, to jest Arkadia, oczywiście, że tak. A tu zoo i Gdański. <laughs> Wiecie co? Przelecimy nad CD Projektem. Pokażę wam, gdzie jest CD Projekt. CD Projekt jest tu. Tu gdzieś. Na stówę. A nie, czekaj, przepraszam, to jest siedziba CD Projektu, tu.
Airbus 320, acknowledge last transmission.
Dokładnie tutaj. Tutaj robili Wiedźmina, tu, na pewno. Na 100%. Tylko budynki są trochę inne. Te samochody tam jeżdżą po drodze. Jak to zmniejszyć? Weźmy to. O, dobra. Jak zajebiście. No i lecę sobie. Co się dzieje? Wibruje mi trochę ten.
Airbus 320, did you hear my last transmission?
Nic nie słyszałem. Dobra. Ja tu skupiony <laughs> jestem na drodze, panie. A. Trochę przyspieszyliśmy. Dobra. Ja chcę sobie pojechać tak jakoś przez Tarchomin polecieć.
Airbus 320 ATC services terminated.
Dobra, zmniejszam, zmniejszam. Już, już. O, tędy jeżdżę do domu. Jak wracam od Redów. Tędy, tą drogą, widzicie tą taką tą szeroką? To jest Modlińska na 100%. Na stóweczkę Modlińska. Ale beka. Kurczę, jaka grafika fajna. Da się zmienić jakoś. Ty, normalnie latam. Marcin lata. Nie jest tak źle, czekaj. Coś nacisnąłem.
Overspeed. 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 Overspeed.
Fuck.
Overspeed. Overspeed. Overspeed.
Ej, tu...
Overspeed. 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 Overspeed.
Zola 3852, turn next taxiway.
Trochę spieprzyłem.
Overspeed. Overspeed.
Już mi nie brzęczy. Coś włączyłem. Ale elegancko, jakbym tak Boeingiem leciał tutaj, kurde. Dobra, trzeba przyspieszyć trochę.
Thola 3852, turn next taxiway.
Nie wiem, co ja zrobiłem, ale niestety... Lecę dobrze? Lecę. O kurde, a ja już jestem nad Zegrzem. A, czekaj, czekaj, przelecę nad swoim domem. Gdzie on jest? Tu.
Thola 3852, exit runway when able.
Tu. Tu są moje domy. Tu mieszkam, zobaczcie. <laughs> Są. Jest. Czekajcie, wyjrzymy. Z tej strony powinno być. Ja nic nie słyszę. Jakiś ten Flying Simulator przereklamowany chyba. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. Jest Wieliszew. Przelecimy sobie nad blokami Futrolata, są tutaj. Ej.
Thola 3852, turn next taxiway.
Dawajcie speeda! O kurde. Dobra. Przelecieliśmy. Fajnie by było, jakby się dało jakoś zmienić. Ja nie wiem, coś przełączam.
Overspeed. Overspeed. Overspeed.
No i dobrze. Grom wie, co ja tu muszę ustawić. Co to oznacza ten CL? Nie wiem.
3852, exit runway when able.
O! Jest. Zapora w Dębem. Chodziłem tam do szkoły. Zobaczcie. <laughs> Kurde. Ale beka, no normalnie rozpoznaję te miejsce. Oczyszczalnia. Nieźle. Nieźle. Powiem wam, że kurczę, przemiło. Nawet może bym się bawił w latanie gdzieś na live'ie. Wow, jaka woda.
52, exit runway when able.
Nad budynkami widzów. Nad domami. Ale kurde petardę. Powiem wam, że nie no, zajawkę mam. Zajawkę mam. Fajnie się padem steruje. Bardzo, bardzo polecam.
Samochody tutaj jeżdżą, jak śmiesznie. To trochę inaczej wygląda. Bo tu jest zapora i jest różnica wysokości. Zdecydowana różnica wysokości. To tak nie wygląda, ale dobra. Co do tego
Going to 121.905 Polat 3852.
lotniska, to ono gdzieś tu jest. Gdzieś tam będzie. Chyba nawet widać to lotnisko. Czy to jest lotnisko? Chyba na radarze coś widzę. Te EPMO? Można to uznać za lotnisko? Tam już w Nowiaku nie jestem taki ogarnięty. Ale gdzieś tam to powinno być. Gdzieś tu. Chyba. Patrzcie, kurde, normalnie myszką można sterować. Tylko tak.
300.
Co to jest? O, w dupę! Nie, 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 to jakąś lotką, kurde, czy jak to się tam nazywa? Tą ogonową, czy... Nie wiem. <laughs> O kurczę. Dawaj. Pierdyk tam. Petarda. Dobra, gdzie jest... Czy ja znajdę w ogóle tutaj lotnisko? No gdzieś tu powinno siedzieć. Czy uda mi się wylądować?
Overspeed. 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 Overspeed.
Dobra, nie jest overspeed już.
Overspeed.
Widzicie gdzieś lotnisko? Kurka wodna. Czekaj. Jest! Jest! Znalazłem lotnisko! Zobaczcie, jaki ze mnie kot. <laughs> Dobra, teraz tak, powiem wam, że pewnie lądowanie jest jedną z najtrudniejszych tutaj rzeczy, która mnie czeka. Najlepsze to jest to, że przy lądowaniu trzeba się patrzeć gdzieś tutaj jeszcze. Najbardziej. To patrzenie się tutaj na czuja, na szybę to tak średnio. Ale ja nie wiem. Ty tutaj nie jest tak czarno, co oni wymyślili. To są mokradła jakieś.
1,000.
Czy ja wyciągnąłem koła?
To się musi udać. To się musi udać. Kurczę, no powiem wam, że grafika mi się bardzo podoba. Jest dużo lepsza niż w poprzednich częściach. Wydaje mi się, że... O, coś leci. Wow. A jak się flapsy włączało? F5. Jezu.
500, 400, 300, 200, 100, 650, 40, 30, 20.
Nie no, tak do... No prawie się udało. <laughs> Kurde. Co, polecielibyście ze mną samolotem? No nie teraz, nie teraz, może kiedyś. <laughs> O kurczę, słyszałem, że prawdziwi piloci na tym się uczą. Dobra, słuchajcie, dziękuję wam bardzo serdecznie za ten odcinek. Dla mnie gra świetna. Jeżeli chodzi o symulację lotu samolocikami, grafikę, dźwięk, w ogóle, no nie, no to jest chyba numer jeden tytuł, w który każdy fan latania samolotem powinien sobie zagrać i chyba no nie ma sensu w nic innego grać niż to. No tutaj Microsoft moim zdaniem zaorał system. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądać taki lot plenerowy bardziej. No, na live'ach trochę to był mój pierwszy raz, także wybaczcie ten pełen profesjonalizm lotu. Natomiast być może jak się wkręcę, to będę przechodził jakieś tutoriale i dużo bardziej poprawię te latanie. No, gra myślę, że spoko na live'a, bo można sobie polatać, można sobie pogadać, pogawędzić. No bo no, co robić w tej kabinie, no nie? <laughs> Wyobrażacie sobie pełen lot zrobić 8-godzinny? Ja, normalnie. <laughs> Włączyć autopilot i spać. W każdym razie dziękuję wam bardzo serdecznie. Jak wam się podobał ten tytuł? Chcecie coś takiego na live'ach? Piszcie. Dziękuję wszystkim wspierającym. Dziękuję wam, widzowie, że piszecie komentarze, odzywacie się. Wybaczcie, że nie miałem żadnego odcinka przez tyle miesięcy. Live'y nagrywałem. Natomiast chciałbym wrócić do nagrywania odcinków i no, wrócić do YouTube'a. Pomożecie mi? Z waszą siłą, z waszą motywacją. No, na pewno będzie mi się bardziej chciało, a to jest ten moment, w którym teraz mi się bardzo chce. Proszę, pomóżcie mi utrzymać ten stan chęci do nagrywania. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia, dużo otuchy dla was, hej!